I mamy mapę tutaj Algierii. No, Algieria jest duża. Jest to największe państwo w Afryce, prawie 2 miliony 400 tysięcy kilometrów kwadratowych. Tu jest stolica Algier i to, co z takich miast najciekawsze i najbardziej zielona, jest na północy. Tutaj przy górach Atlas. Natomiast no, na południu mamy pustynię i dwa najciekawsze regiony. Jeden to jest Hoggar, czyli Tamanrasset, a kolejny, do którego ja udaję się, to jest przy Djanet, Tassili N'Ajjer. I tu jest tak zwany Park Narodowy Tassili N'Ajjer, który jest swego rodzaju takim muzeum pod otwartym niebem. Około 15 tysięcy petroglifów oraz liczne skały, łuki skalne i tak dalej. Powierzchnia ma około 72 tysięcy kilometrów kwadratowych, natomiast został wpisany w 1982 roku na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO.
O, wylądowałem w Djanet i ruszam teraz właśnie na pustynię z chłopakami. Z tyłu Tuaregowie siedzą. O tak, i pozdrawiają. <laughs> Okay. Ruszam na pustynię. I proszę bardzo, jakie fajne znaki. W lewo na Libię, w prawo na Niger, dlatego że znajduję się przy granicy z Libią i Nigrem. Będę jechał w stronę Libii. Dotarłem, słuchajcie, na obozowisko. Jest tak zimno, jeszcze słońce nie zaszło, ale już jest tak zimno. Jestem na najgorętszej pustyni świata, ale tutaj wysokość determinuje po prostu temperaturę. Jestem na 1220 metrów nad poziomem morza. Już musiałem czapkę założyć, kurtkę, chustę. Nie wiem, co będzie nad ranem, ale generalnie trzeba się przygotować na zimne noce. Mamy drugą połowę marca. Już jest odczuwalne, nie wiem, jakieś 12 stopni plus jeszcze wiatr. Potęguje uczucie właśnie zimna. Nad ranem ma być 6-7 stopni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uch, będzie fajnie. No i chłopacy właśnie przygotowywują kolację. Widać, że dzisiaj będzie jakaś jagnięcinka, więc super, coś się fajnego szykuje.
Moje obozowisko z tyłu. Jestem po nocy, ale zimno było. Ja cię kręcę, ledwo co przetrwałem. Budząc się co chwilę, zimny wiatr. Temperatura spadła może do 5 stopni. A jeszcze jak wieje, to kurde, to odczuwalne około gdzieś 2 stopni. No czasem trzeba mieć bardzo dobry śpiwór na Saharę. No takiej temperatury nie spodziewałem się. Miejmy nadzieję, że kolejne noce będą ciutkę lepsze, albo może to później kwestia po prostu przyzwyczajenia. Dobra. Uff, śniadanko, zaczynam dzień. Jadę w głąb Parku Narodowego. Poranek. Tuaredzy przygotowywują herbatkę i najlepiej się zagrzewać przy ognisku. Rozpocząłem kolejny dzień, wróciłem na asfalt. Jedziemy do Tadrart. Aujourd'hui à Tadrart, oui? Tadrart. No, Tadrart. Trochę kraina tutaj przypomina Dolinę Monumentów w Stanach Zjednoczonych. No, a za jakieś 50-60 km się zjeżdża z asfaltu i zjeżdża się właśnie do tej magicznej krainy. No i kraina, do której właśnie się udaję, nazywa się Tadrart i tutaj zjeżdża się z asfaltu, no i wjeżdża się już w typową pustynię i teraz będę jeździł po takich drogach. No jest godzina już prawie 10, ta temperatura za bardzo to się nie podnosi, nie jest już aż tak super ciepło. Jestem na wysokości 1200 metrów nad poziomem morza. Wiem, że to wysokość determinuje temperaturę, ale naprawdę marzec dosyć chłodny, wiatr jest dosyć chłodny. No, widać teraz wydmy, krajobraz bardziej wydmowy, no i bardziej teraz przypomina już właśnie Saharę, wyobrażenie o tej pustyni.
Około 15 tysięcy takich petroglifów można znaleźć tutaj na terenie tego Parku Narodowego Tassili, którym jestem. One prawdopodobnie mają od 9 do 10 tysięcy lat. No i przede wszystkim to świadczy o tym, że tutaj dawniej mieszkali ludzie i też były tutaj antylopy, no i żyrafy, tak jak tutaj widzieliście na początku, co jest dowodem, że Sahara była dawniej zielona. W różnych miejscach można znaleźć różne petroglify. Kolejne, tutaj też mamy jakieś bawoły. No a krajobraz cały czas jest właśnie podobny, tak jak tutaj pokazuję, tak jak tutaj widać. No tutaj przykład tego, że mamy widoki jak w Parku Narodowym Łuków Skalnych. Przepięknie jest. A tutaj chciałbym pokazać Wam bardzo ciekawą roślinę i to jest dowód na to, żeby jeżeli czegoś się nie zna, to nie dotykać lepiej. Często jest tak, że widzi się takie grube listki tej rośliny i chce się ją dotknąć. Nie, ona wydziela taki biały sok i jeżeli byśmy potarli oczy tym sokiem, na przykład palcem byśmy dotknęli, później to wsadzili do oczków, czy oczków naszych, to byśmy mogli stracić wzrok, więc na pustyni nie wolno niczego dotykać, jeżeli się czegoś nie zna. Proszę bardzo, wszędzie wydmy dookoła, wiatr wieje. Nie wiem, jak dzisiejsza noc uda się znowu przetrwać, ale jest cudownie. Na pewno na wschód słońca muszę tu dotrzeć. Uff, druga noc w namiocie. Mam nadzieję, że ten wiatr wreszcie się uspokoi, bo jest mega zimno. No miejmy nadzieję, że ta noc będzie lepsza. Niemniej jednak wstaję na wschód słońca na wydmy. Dobranoc, idę spać.